Widzimy, że my społecznie jako pewna struktura, no bo co by szkoła, kuratoria, urzędnicy, sanepid, strażak, to jest jakaś struktura, która jakby tworzy pewne otoczenie formalne. Mówię, no, o, błądzisz, błądzisz rodzicu. No to jest taki trochę i ty ryzykujesz, bo to nie, rozumiesz, i dlatego też mam wrażenie, że dużo <laughs> trzeba odwagi w rodzicu, żeby móc świadomie pozwolić działać dziecku w pewien sposób.
Czyli to doświadczenie, że nawet jak podjąłem ryzyko, coś zrobić, na przykład coś nowego, coś odkryć, ale mi się nie udało. Nawet to, że się nie uda, jest bardzo ważnym doświadczeniem.
Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście u Sawickich.
Nasze rozmowy poświęcamy szeroko rozumianej edukacji naszych dzieci, młodzieży, a także dorosłych.
W dzisiejszym odcinku naszego podcastu witamy panią Marię Berlińską. Nie pierwszy i pewnie nie ostatni raz, mam nadzieję, Mario. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać na temat ryzyka w wychowaniu. A żeby tak sprecyzować, <laughs> to może nie tyle, co my ryzykujemy, podejmując się wychowania, choć to byłoby pewnie na ciekawy temat, ale generalnie czy w czasach, w których tak chcemy zadbać o taki dobrostan, tak, gdzie bezpieczeństwo staje się pewnego typu, już nie mówię, że priorytetem, ale czasami nawet i bożkiem, czy czasami nie brakuje w wychowaniu tego elementu ryzyka, które w jakiejś mierze towarzyszyło ludziom, dzieciom, ludzkości, cywilizacji od zarania i wydaje mi się, może niesłusznie, w jakiejś mierze jest nam potrzebne. Nie tylko że dlatego, żeby to przeżyć i jakoś przetrwać, tylko dlatego, że ono być może pozwala nam później podejmować w życiu decyzje, które wymagają odrobiny ryzyka, odwagi, wyzwania i tak dalej. I Mario, chciałem dzisiaj jakby cię podpytać o takie różne aspekty, o twoje doświadczenia, o twoje refleksje na temat tego, czy my za bardzo nie wyjaławiamy naszego życia, szczególnie życia naszych dzieci, właśnie z tegoż elementu ryzyka.
Ryzyka, ryzyka. No, ja uważam, czy tak, takie jest moje zdanie, że nie sposób wychować dzieci, dojrzałe osoby, jeżeli ich się nie podda ryzyku. Po prostu to nie będą dojrzałe osoby. Po to, żeby się rozwijać, żeby dojrzewać do takiej pełnej odpowiedzialności za to, co się będzie robić. Ryzyko jest elementem niezbędnym wręcz, niezbędnym. Co jest takie ważne, to to, że Że warto, nawet jak nic nie jak się nie uda, jak się nie uda, że warto jednak. A druga rzecz, że świat się nie zawali, nawet jak się nie uda.
Mhm.
Czyli to doświadczenie, że nawet jak podjąłem ryzyko, coś zrobić, na przykład coś nowego, coś odkryć, ale mi się nie udało. Nawet to, że się nie uda, jest bardzo ważnym doświadczeniem. Bardzo. Ryzyko łączy się z tym, że albo coś wyjdzie na plus, a może na minus. Co prawda rodzice boją się trochę czego innego, skutków ubocznych.
No,
Tego się najbardziej boją. Ale że dziecko pójdzie za daleko, że skutki jego ryzykownych zachowań mogą przynieść, prawda, jakieś negatywne na resztę życia.
to ja powiem tak, że z jednej strony, bo tak jakby aspekt tego ryzyka wydaje mi się taki istotny też w naszych czasach, bo zarówno ten, o którym trochę wspomniałaś, bo dotyczy po prostu błędów, żeby nie bać się podejmować błędów, ryzykować, ale to wydaje się taka wersja soft, w tym sensie, że załóżmy jesteśmy w pracy, w klasie, pomylimy się, przywyknijmy do tych pomyłek, ale są takie rzeczy, dla których rodziców mówią, ale tu jesteśmy pryncypialni, to znaczy moje dziecko nie będzie chodziło po drzewach, bo spadnie. Moje dziecko nie pójdzie do sklepu, bo może je ktoś porwać. I to jest taki paradoks, bo wszelkie statystyki i badania mówią o tym, że boimy się zupełnie innych rzeczy.
Innych rzeczy, które nam naprawdę grożą.
Na przykład w Stanach robiono badania i rodzice się najbardziej boją porwań, które są jednym, no chyba są, nie wiem, są w pierwszej setce, czy nawet tam dwusetce sytuacji, w których coś grozi dziecku.
Najrzadziej. Tak.
I chodzi o te nasze strachy, które przykładamy i w jakiś sposób ubezwłasnowolniamy dzieci w tym takim ich harcu, w tym dzieciństwie ich. I czy tu w tym aspekcie masz jakieś doświadczenia, bo rozmawiając z wieloma rodzicami, to oczywiście bez żadnych personaliów, jakby doświadczasz tego i czy w ogóle dostrzegasz coś takiego, że rodzice coraz się bardziej boją i ta troska i te przeopiekowanie trochę jest zjawiskiem, które tu widzisz, czy nie? Czy to generalnie nie jest problem?
To jest bardzo chyba, bardzo złożony problem, ale na pewno jest coś takiego, że rzeczywiście coraz mniej jest poddawane dzieciom swobody trochę. Bo dzieci, które mają dużo swobody, częściej podejmują różne zachowania ryzykowne. I rodzice jakby bardzo ograniczają, no, próbują ograniczyć tą swobodę. Bo to czy dzieci się poddają, to jest druga rzecz, bo rodzice próbują, dzieci kombinują, jak się, prawda, nie dać i to już powstaje drugie życie, to jest pierwszy minus. To jest pierwsza, że tak powiem, minus tej całej sytuacji. Drugi to taki, że to wynika z lęków rodzica, to co powiedziałeś.
I to jest chyba najgorsze, że to wynika z lękowości rodzica, a rodzic lękowy niestety wychowa lękowe dziecko. Dziecko przejmie jego lęki, będzie żyć później tymi lękami przez całe życie. I to jest jakby drugi minus tego, że dziecko podejmując, jeżeli rodzic pozwala dziecku podejmować różne ryzykowne zachowania, nie wiem, właśnie żeby wszedł na drzewo, żeby popłynął gdzieś właśnie, coś się, nie wiem, kajakiem po Dunajcu i wiadomo, że może tam mieć no, trudna trasa, czy no, różne rzeczy, chodzić po górach, tak, <clears throat> że dziecko uczy się radzić sobie w trudnych sytuacjach, uczy się nawet tego, że no nawet jak się, mówię, poślizgnie i tą nogę złamie, no to co?
Mhm.
To mu się zrośnie. Bo to o co chodzi, że dziecku zostaje, świat się na tym nie kończy, to nie jest dramat. Ze wszystkim sobie można poradzić, nawet w bardzo drugiej, trudnej, a nawet czasami dramatycznej sytuacji.
Mhm.
Nie tylko trudnej, nawet bardzo trudnej. Można sobie poradzić i nie trzeba się tego tak bać. Czy to wyklucza ostrożność? Nie, oczywiście. Uczymy dziecka, żeby myślało, żeby analizowało, żeby nie podejmowało rzeczy, które są szkodliwe, bo to bez sensu, ale zresztą to, co chroni dziecko, to nie lęk rodzica. Nie lęk rodzica chroni dziecko. Dziecko chroni tylko i wyłącznie relacja z rodzicem. Dobra relacja. Czyli on wie, że jest akceptowany przez rodzica, bezpieczny w jego otoczeniu i nie musi się martwić i bać. Ale jeżeli rodzic jest lękowy, no to jak dziecko ma się nie bać?
Mm.
Zwłaszcza, że dzisiejszy świat niestety w porównaniu z moim jest nieporównywalnie bardziej niebezpieczny. Dlaczego? Bo mamy dostęp niestety do mediów.
I mam wrażenie, że jakby tu wchodzimy na taki etap, o którym sobie kiedyś, taki element stykowy, o którym kiedyś pogadamy, że jakby czasami rodzice się nie boją o to, o co potrzeba się bać, bo boją się o takie jeszcze jakby techniczne, tam potknie się, przewróci, wejdzie, spadnie z drzewa, a czasami właśnie omykają mu się te sprawy takie mediowo inne. Ale dla mnie to też takie ciekawe zjawisko, z którym się spotkałem, że niektórzy rodzice, z którymi sobie rozmawiamy albo z których jesteśmy jakiś tam, współpracujemy, mają sytuację, że mają w domu straszny tam problem z dziećmi, wydają się, że te dzieci sobie z niczym nie dają rady i faktycznie w domu te dzieci wydają się bezradne, ale wystarczy, że ono ma zawić się w sytuacji, kiedy od niego coś zależy, na przykład iść do sklepu i to kawałek drogi, tą ruchliwą drogą, okazuje się, że radzą sobie, tam są ogarnięte, dochodzą, wrócą, bo działają, bo jeszcze orientują się, że tam mają jakby, to one decydują o tym, co mają robić. I generalnie mam wrażenie, że ten niepokój rodzica tak ubezwłasnawalnia, to znaczy jakby zwalnia z odpowiedzialności dziecko za pewne rzeczy, które robimy i te sytuacje, w których ono samo nie czuje tego, że ono ryzykuje, zabierają coś temu dzieciakowi z możliwości takich wychowawczych, rozwojowych.
Nie no, oczywiście jedną takim z podstawowych rzeczy, zadania rodziców do przygotowania dziecka do dojrzałości, to jest nauczenie samodzielnego myślenia. Samodzielnego myślenia. Myślenia samodzielnego od urodzenia, na jego poziomie.
Oceny sytuacji, tak. Aha.
A jak myślisz, a jak czujesz, a dlaczego tak uważasz, a co byś chciał zrobić? A chcesz iść z mamusią, czy chcesz zostać, nie wiem, z braćmi, z tatusiem i tak dalej. To są takie wybory, ale to się zaczyna, jak dziecko jest małe. On ciągle powinien dokonywać wyborów. Nie, że mama mówi, to zjedz, bo to dla ciebie najzdrowsze. Tak. No i nawet może być najzdrowsze. Ja nie wykluczam, że rodzic nie ma racji, ale dziecko i tak tego nie zje. Niech ono dojrzeje do tego, że on weźmie to i zje, bo warto. Oczywiście będziemy z nim rozmawiać, przekonywać, ale decyzję powinien podejmować on. I to ryzyko. <laughs> Ja pamiętam taki okres u jednej z moich córek, która przez naprawdę dosyć długi okres czasu, co mnie bardzo, bardzo była tym zaniepokojona, jadła suchy chleb i piła wodę, i czystą wodę. I od czasu do czasu zjadła jabłka albo zupę. To wszystko. Przyznam szczerze, zaczęłam się po jakimś czasie bardzo niepokoić. Ale przeczekaliśmy i zaczęła jeść wszystko.
Zacząłeś wszystko.
Gdzieś potrzebowała, taka była jej potrzeba. Nie wiem, dlaczego tak było, że ona sobie sama osobiście zrobiła, że tak powiem, odtruwanie organizmu. Ale mnie się wydaje, że to jest szalenie ważne, że dziecko musi doświadczyć ryzyka i skutków ryzyka, i pozytywnych, i negatywnych. Oczywiście rozmawiamy, uczymy myślenia.
W kontekście tego, co rozmawialiśmy, przypomina mi się takie wydarzenie nie całkiem dawne, sprzed 30 lat. Wydaje mi się, że nie tak dawno, choć dla młodszych słuchaczy to mogło ich wtedy jeszcze nie być na świecie. Kiedy byłem w Irlandii na klifach Moheru i tam oglądało się w ten sposób, że podchodziło się bez żadnego zabezpieczenia na takiej płaskiej skale i patrzyło się w dół, 200-300 metrów w dół W skały, w które uderzało morze. I uderzyło mnie wtedy, paradoksalnie uderzyło mnie wtedy, to, że tam nie było żadnego zabezpieczenia. Każdy na własne ryzyko decydował, jak ma podejść, żeby nie zginąć, nie spaść. Jeżeli ktoś się czuł, nie miał lęku wysokości, po prostu się wychylał. Jeżeli ktoś czuł, że jest coś nie tak, to po prostu kładł się na płasko, więc się podsuwał, wystawiał głowę. Ja byłem z tych, co leżeli na płasko i wystawiali głowę. I zadziwiało mnie to, że jak później szukałem informacji, ile osób zginęło tam, to zginęli ci, co niestety mają zginąć, znaczy samobójcy, którzy tam... Ale tam nie było żadnego wypadku. I jak słuchałem, była taka znajoma, była teraz w Irlandii, w klifach moheru i właśnie opisywała, że nie sposób teraz spojrzeć w dół, bo te zabezpieczenia tam mają do 3 metrów wysokości, bo na wszystkim. I chodzi mi o to, że żyjemy w takich czasach, które nas tak mają zaopiekować, zagwarantować bezpieczeństwo i też pod presją tego, żeby nie być oskarżony, że nie zagwarantowały tego bezpieczeństwa. I czasami bycie rodzicem czy bycie wychowawcą, który godzi się na to, że dzieci są poddane jakiejś sytuacji niekomfortowej, ja już nawet nie mówię, ja już nie powiem ryzykownej, ale niekomfortowej, to powoduje, że na przykład bardzo często wychowawcy klas rezygnują z obozów wędrownych lub jakichś wypraw, gdzie jest odrobinę jakiegoś ryzyka potknięcia się w wyższe góry, nawet z przewodnikiem, żeby nie być narażonym na to, że będzie się oskarżonym na narażanie swoich dziecko, że się potknie, że zbije kolano, bo później dziecko bierze telefon i dzwoni do mamy i mówi, co to jest, on jest spocony, on się może przeziębić. My tu mówimy o... I chodzi mi o to, że żyjemy w takich czasach, kiedy tak jak pewni rodzice zdecydują się na edukację alternatywną, to dopiero pewni rodzice decydują się, że nie wiem, idąc do harcerstwa, wysyłając na obóz, że będą spali, że dzieci będą spały na pryczach, ale generalnie to zaczyna być świadoma decyzja i pytamy rodziców, czy godzą się na takie ryzyko. W związku z tym nauczyciele, jak jedno z pamiętam spotkań z wizytatorem, który miał spotkanie z dyrektorami, było takie: ja oduczę was robienia wycieczek z dziećmi, bo nawet nie wiecie, ile wy wtedy ryzykujecie.
Ryzykujecie. Tak.
I mi siada, bo czujesz, że nie tylko działasz wbrew rodzicom, ale wbrew władzom oświatowym, wbrew przepisom, wbrew wszystkiemu i raptem okazuje się, że jesteś jakimś oszołomem wychowawczo-edukacyjnym.
Tak. Władzom oświatowym, tak. Tak, to jest w ogóle niesamowite, bo moje wnuki przez całą szkołę podstawową nie były na żadnej wycieczce, bo pani od razu powiedziała, że nie zrobi. Ja w tym czasie, ja pamiętam ja swoją szkołę podstawową, na ile ja w wycieczkach byłam. Ja pół Polski poznałam dzięki wycieczkom szkolnym, trzydniowym.
A ani jedna wycieczka. Ona powiedziała, no nie zrobi, koniec.
No i to się robi jakby słabe, bo my z jednej strony mówimy o tym, jak jest fajne, jak jest cenne, te trochę ryzyka, te trochę śmiałości, a z drugiej strony widzimy, że my społecznie jako pewna struktura, no bo co będzie?
Nikt nie zmusi, nikt nie...
Szkoła, kuratoria, urzędnicy, sanepid, strażak, to jest tylko jakaś struktura, która jakby tworzy pewne otoczenie formalne. Mówię, o, błądzisz, błądzisz rodzicu.
Tak.
No to jest taki trochę, i ty ryzykujesz, bo to nie, rozumiesz, i dlatego też mam wrażenie, że dużo <laughs> trzeba odwagi w rodzicu, żeby móc świadomie pozwolić działać dziecku w pewien sposób. Na przykład wypuścić go na podwórko. To nie chodzi o to, że tak statystycznie rzecz biorąc, podwórka są bezpieczniejsze. Chodzi o to, że ryzyko teraz, które ponosi rodzic, jak się coś wydarzy, a dziecko będzie bez opieki, jest zupełnie inne niż kiedyś. W związku z tym
No tak, tak.
to jest czasami jakby... A co jest najciekawsze? Nikt nam tego nie kazał. To się dzieje jakoś tak samo.
Sami, to ale my to robimy. My to robimy, my dorośli to robimy. Tworzymy to wszystko. To jest nasze dzieło, niestety, taka jest prawda.
Jeżeli można jakąś dać konkluzję z tego naszego spotkania, to prowadząc dzieci i siebie, powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, co tak w nas jest do końca jakby wszyte, prawda? Kochamy życie, ale na ile nie boimy się tego takiego oczywiście granicznego ryzyka, bo to ryzyko istnieje, ale ono istnieje jednak w minimalnym procencie. To nie jest tak, że każde dziecko, które się potknie, to ginie. Ale na ile to jest w nas i to, co ty powiedziałaś, że to, co możemy jakby dać, to tą właściwą relację, żeby podejmując różnego typu wysiłki, dziecko czuło się po prostu bezpiecznie z nami i wracało do tego portu, jakim mamy dla niego stanowić bezpiecznego portu.
Bezpiecznego, akceptowalnego.
Czy to kończąc tą rozmowę o tym ryzyku, chciałbyś coś jeszcze dodać? Coś ci może przyszło, jakaś refleksja jeszcze do głowy, coś, co chciałbyś przekazać w kontekście,
No tylko tyle, żeby się tego nie bać.
by się tego nie bać.
Bo tak naprawdę nigdy nie wiemy, gdzie tak naprawdę jest prawdziwe niebezpieczeństwo. Kiedy, w którym momencie. Żeby się nie bać.
Świadomość tego daje więcej swobody i wolności, niż nam się może wydawać.
Tak, tak.
Maria, mam nadzieję, że kończymy pozytywnie i optymistycznie. Nie bójmy się. Dziękuję ci bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Dziękujemy za Twoją uwagę. Zanim pobiegniesz do innych spraw lub włączysz kolejny odcinek naszego podcastu, mamy do Ciebie prośbę.
Zostaw swoją opinię o naszym podcaście, daj znać, co było dobrego oraz co moglibyśmy poprawić. Twoja opinia pozwoli nam tworzyć jeszcze lepsze treści oraz dotrzeć do nowych słuchaczy. Razem pokażemy, że edukacja może wyglądać inaczej.